Zimowe biegi górskie w Falenicy, tak oznaczona jest trasa. A tutaj chcemy sprawdzić, ile w wyniku, jaki wynik zrobi zwycięzca tego biegu. Ci z Was, którzy najlepiej oszacowali, ile on zrobi, to wygrają buty Adizero X T, fajne crossowe buty Adidasa. Zobaczymy, jak tutaj przebiegnie grupa kilkuset osób, bo tu naprawdę jest wąsko. To jest świetne miejsce do przeanalizowania, w jakich butach biegną wszyscy zawodnicy. I tak naprawdę Nie jest. Na tym wykresie pokazujemy tylko dziesięć najpopularniejszych marek. Te słupki pokazują, ilu zawodników biegło w butach jakiej marki. Jednocześnie nad wykresem widać udział procentowy w całej grupie butów. Widać, że wygląda to nieco inaczej niż w biegach szosowych. Wprawdzie pozycja Asicsa nadal jest niezmieniona. Dosyć mocna pozycja Salomona. Adidas wyprzedza Nike'a, chociaż może nie jest to takie dziwne, bo jednak Adidas w swojej ofercie ma znacznie większą ofertę butów terenowych. Relatywnie wysoko jest tutaj, można powiedzieć, dosyć niszowa marka, czyli Inov eight, no ale jest to marka, która mm, produkuje buty tylko terenowe. Jest lider. <laughs> A tutaj Daniel Karolkiewicz, proszę, co za sylwetka! Ile było?
trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Tyle zakreśliłem w konkursie.
To, to dosyć nietypowy, bym powiedział, buty jak na biega, biegi crossowe.
Adios. Adios startówka.
No wiem, startówka szosowa, rekordzistów świata w maratonie, a ty tu biegasz w nich cross, tak?
Szosowa jest.
Także...
E, no nie widać, ale mają takie, takie mikroząbki, które się super przytwierdzają. Może nie w tym błocie, ale na asfalcie super. Teraz Adios, znaczy Adios zmienił Adiosa, jest sama Continental guma.
Aha.
Nie wiem, jak się będzie sprawdzała, ale
Rozumiem, że to, to też dzięki temu właśnie ty, tym takim mini kolcom to pasowało ci właśnie do crossów, tak?
e, tak. Znaczy ja akurat pobiegłem nawet góry e, w Krynicy, sześćdziesiąt cztery kilometry w tym błocie.
A. A, no, z tym biegłeś.
Tak, oczywiście nie byłem przygotowany, ale mimo wszystko e, dało radę. I w ogóle lubię.
Aha.
E, góry stołowe lubiłem w nim e, wcześniejsze właściwie.
No proszę.